Tak, tak. Chociaż moja uwaga jest tutaj taka, że okej, że jeżeli te wyzwania razem pokonywali, to się jednoczyli. A co by było, gdyby jakby starali się bardzo, a ostatecznie nie udało im się osiągnąć celu? To moim zdaniem byłoby dość interesujące. Co by było ta grupa, która się jednoczy, próbuje coś razem osiągnąć i zawodzi. Nie przez winę, a może by się zrzucali winę jeden na drugi.
No, no właśnie o to, właśnie o to chodzi. Miałem to powiedzieć, że co by się mogło stać? Prawdopodobnie zaczęliby obwiniać siebie nawzajem.
Nawzajem, tak. No ale tu się udawało. I tak było to ułożone specjalnie.
No tak było ułożone, tak.
Tak. I podczas tego wyjazdu ogólnie były takie właśnie akty, powiedzmy, przyjaźni, że ratlersi postawili też drinki tym orłom naszym, więc jakby były takie kwestie pojednawcze. Można powiedzieć, że eksperyment w pewnym sensie się udał. W grupach powstała hierarchia, były osoby na niskim szczeblu, były osoby na wysokim szczeblu.
Aczkolwiek w Orłach było to bardziej demokratyczne.
Bardziej, ale dalej byli jacyś tacy osoby, które miały trochę więcej do powiedzenia.
Tak.
I rzeczywiście jedność grupy rosła, jeśli musiano się mierzyć z inną grupą. Wrogość drugiej grupy tym bardziej jednoczyła, a przy wspólnych celach wrogość potrafiła maleć. Potrafili się dogadywać, kiedy rzeczywiście chodziło o dobro wszystkich, ale musimy wziąć pod uwagę właśnie te dynamiki wewnętrzne, na przykład właśnie Rudego, ponieważ co by było, gdyby Rudy nie został wykluczony jako lider?
No właśnie.
Czy to dalej tak by poszło? Bardzo dużo jest takich rzeczy tutaj, ale można powiedzieć, że, że Sherif chciał to opisać właśnie w ten sposób, tak jak ja mówiłem, że a, to wszystko idealnie pasuje, ale czy to przypadkiem nie było jednak...
Tak. Ustawione, no bo warto zwrócić uwagę, jak to było podczas Middle Grove, czyli kiedy tam były porażki grupy, to powiedzmy niechęć, ta frustracja zamiast wychodzić na zewnątrz, koncentrowała się wewnątrz, czyli członkowie drużyny obwiniali siebie nawzajem, zamiast obwiniać przeciwników.
Tak, tak. Tak, ale wydaje mi się, że też, też Sherif był tak mocno zestresowany podczas tego trzeciego eksperymentu, bo to wiedział, że to jest ostatnia szansa na to, żeby w ogóle cokolwiek z tych jego teorii wykazać.
Tak. No paliło mu się pod siedzeniem po prostu, bo nie miał już pieniędzy.
Tak, tak.
Fundacja Rockefellera też miała trochę przypał, kiedy rodzice zaczęli wyzywać, na co wy przeznaczacie pieniądze, co wy, co wy fundujecie. A wiadomo, że to nie jest tak, że robi się eksperyment i zaraz po tym eksperymencie jest praca naukowa, tylko Sherif w teorii miał tą pracę pisać. Więc to, że on prowadził kolejny eksperyment, to też było takie trochę, no muszę to zrobić, bo inaczej mi się nie uda.
Tak, zwłaszcza, że cała jego reputacja też leżała na linii, a już nie wspominając o tym, że miał tą swoją wizję ocalenia tak naprawdę ludzkości, więc ta wizja mogła się całkowicie załamać.
No i właśnie to jest to, że tutaj podczas tego eksperymentu wszystko zostało dobrane tak, żeby się udało, ale zostało dobrane, ale też mieli szczęście, bo mieli szczęście z Redem. Bo w teorii, gdy tak czytam, jakie były założenia eksperymentu, to ktoś taki jak Red powinien zostać wykluczony. Kiedy patrzymy na przykład na tę burzę, która zdmuchnęła namiot i musieli spać pod jednym, to jest znowu łut szczęścia. No i fakt, że czy to ktoś z dzieci, ale że wszystkie orły jednak podchwyciły tą kwestię spalenia flagi wroga.
Tak, czyli krytyka, o której tu mówimy, to pojawiała się wielokrotnie również u innych naukowców, którzy byli zaznajomieni z tym eksperymentem. Natomiast no, musimy powiedzieć, że Sherif pisał w swojej książce o tym eksperymencie no, w taki sposób, który jest dla niego sprzyjający. Więc jeżeli chcemy troszeczkę bardziej obiektywne źródło danych tutaj o tym eksperymencie znaleźć, no to powinniśmy właśnie sięgać do takich, którzy no jednak te notatki, które były spisywane przez członków tego eksperymentu, te, które zostały wykluczone, też warto je zerknąć. No i na przykład wnikliwe studium tematu daje nam Gina Perry, która to ma też lekkie pióro, więc można sobie wartko czytać całą tą akcję i opisuje ze szczegółami, więc jakby ktoś zechciał trochę więcej się o tym dowiedzieć, no to do tego opracowania zachęcamy.
Ja bym tu jeszcze powiedział dwie rzeczy. Pierwszą to jest to, że mimo że ten eksperyment nie był najuczciwiej przeprowadzany, to i tak można wyciągnąć z niego właśnie pożyteczne wnioski. Na przykład to, że konflikt między grupami może się nasilić poprzez ograniczone zasoby. Albo że uprzedzenia i stereotypy nasilają się podczas konfliktu, ponieważ te grupy też obrzucały się stereotypami. One się tworzyły naturalnie. No i to oczywiście, że wspólne cele, wspólni wrogowie, wspólne problemy mogą rzeczywiście te grupy jednoczyć. Wydaje mi się, nikt się z tym raczej nie kłóci.
Tak, mnie na przykład zafascynowało to, że przypadkiem zostało trochę potwierdzony ten eksperyment Kurta Lewina, który badał różnice w zachowaniu grup demokratycznych i rządzonych przez tyranów. Biorąc pod uwagę, że widzieliśmy, jak Red tak naprawdę zarządzał swoją grupą, mimo że tam był taki, można powiedzieć, alternatywny przywódca, to on był małym chłopcem i on raczej dyplomatycznie rozwiązywał sytuację i on dbał o tych mniejszych, natomiast Red nad nimi się znęcał, więc on przewodził typowo strachem.
Mhm.
Tymczasem właśnie w drużynie Orłów kapitan drużyny, kiedy jeden z chłopców nazwał drugiego grubasem, to on został odsunięty i kapitan ewidentnie pokazał swoje niezadowolenie i tamten musiał, powiedzmy, lepiej się starać przy obozie, rozpalać ognisko i pokazać się użyteczny, że, no, że chciał przeprosić, zadośćuczynić, dokładnie tak.
Zado- zadośćuczynić, tak.
Więc ewidentnie to pokazało różne wewnątrzgrupowe dynamiki.
A jeszcze jest jedna bardzo ciekawa rzecz, bo Sherif tak naprawdę nie pochwalił się, nie napisał do rodzin, że to był eksperyment, nie powiedział dzieciom, że to był eksperyment.
Tak.
I że niektóre dzieci dowiedziały się o tym, że były częścią eksperymentu masę lat później, na przykład na przypadkowych artykułach czy przypadkowych programach.
Tak, albo właśnie Gina Perry się z wieloma dziećmi kontaktowała, żeby im o tym powiedzieć.
I robiła wywiady z nimi. Mhm.
Tak, i najlepsze jest to, że jeden z, jedno z dzieci, które brało udział już w tym Robbers Cave, studiowało psychologię i akurat nie czytało o tym eksperymencie. Więc to był jednak dość kontrowersyjny temat, zwłaszcza z perspektywy moralnej, biorąc pod uwagę, że dzieci zostali i rodzice zostali okłamani, więc nie wszędzie ten eksperyment był przytaczany.
Tak, ale warto jeszcze wspomnieć, że jakby stwierdzenie porównania grup autorytarnych i demokratycznych trochę jest to propagandowe stwierdzenie, powiedzmy sobie szczerze, że te grupy nie były demokratyczne. Te grupy były tak, że była jakaś grupa osób, która jakby miała głos i była grupa ludzi, która miała mniejszy głos. Czyli to nie było tak, że tam demokratycznie, bardziej republika, coś takiego, że były osoby, było po prostu jakieś grono, jakiś tam powiedzmy taki council, tak, taka rada, gdzie, która miała
Bardziej republika, bym powiedział.
Tak.
większy głos, która się jakoś liczyła i były różne jednostki. By nie było po prostu jednego lidera, tylko była grupa liderów, a innych trochę brano pod uwagę, głos trochę nie brano.
Tak, natomiast warto zauważyć, że mimo wszystko te właśnie autorytarne grzechotniki, to one miały przewagę nad orłami i w większości przypadków to jednak na korzyść orłów musieli badacze naginać punktację.
Tak, dokładnie.
Tak, tylko warto powiedzieć, że mieli przewagę, ale w krótkim okresie czasu.
Mm.
Co jeżeli te grupy musiałyby współpracować ze sobą przez długi okres czasu? Czy przypadkiem takie... Pamiętajmy, że Red został w końcu obalony, że ten system nie mógł się utrzymać.
Tak, tak.
Dokładnie chodzi o to, że dyktator potrafi być bardzo korzystny na krótki okres czasu. Chyba tutaj twój ulubiony dyktator, <laughs> Arturze, Cyncynat, który kiedy było zagrożenie, przybywał, radził sobie niesamowicie z zagrożeniem i wracał sobie na rolę.
Tak, Cyncynat, no. Tak, dokładnie. No, no, prawda jest też taka, że obalenie tych dyktatora tutaj pojawiło się wtedy, kiedy ta rywalizacja z drugą grupą przestała być takim głównym zajęciem, bo skończyły się zawody.
Tak. Kiedy skończyło się zagrożenie, dyktator nie był potrzebny.
Tak. Dokładnie tak. Swoją drogą, jeśli chodzi o Cyncynata, no to zachęcam do znalezienia tego shorta, zachęcam do polubienia i tego też odcinka i zasubskrybowania.
Ja bym jeszcze tutaj przypomniał coś o Sherifie, co zaczęliśmy mówić, ale bym rozwinął, że Sherif zmarł zmagając się z chorobą psychiczną i to była depresja maniakalna. Wielokrotnie podejmował próby samobójcze, więc on był w ciężkim stanie psychicznym, być może właśnie przez to, w co wierzył, być może przez to, tak, być może przez zażycie alkoholu, a być może przez to, że gdzieś tam dręczyły go wyrzuty winy, ciężko stwierdzić.
Albo przez nadużycie alkoholu.
Ale on też był bardzo emocjonalnym człowiekiem, co objawiało się w tych, można powiedzieć, zakulisowych opisach tego, jak ze sobą rozmawiali badacze, gdzie faktycznie Sherif nie potrafił trzymać na wodzy swoich emocji i kiedy coś szło nie po jego myśli, to on się rozpadał, on szukał winnych. I ja bym nie chciał mieć kogoś takiego za szefa, myślę, że wielu z nas ma takie doświadczenia.
Tak, ale tą chorobę psychiczną też trzeba jeszcze powiedzieć wyraźnie, że ona nabrała takiej dużej siły po śmierci jego żony, więc też trzeba wziąć, że to może był powód.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o jego małżeństwo, to podobno no, były jakieś tam problemy, ale przechodzili przez te problemy i naprawiali.
Naprawiali je, tak. Wbrew, wbrew pozorom to nie było jakieś małżeństwo, które było idealne, ale nie było też jakieś horrendalne, że się kłócili, czy nie mogli ze sobą żyć, więc to było normalne małżeństwo.
Idealne czy coś takiego, na pewno nie. Tak, więc dawali radę. Tak, to było, <laughs> no tak, w małżeństwie są po prostu problemy.
Tak.
To jest normalne. Oni przetrwali. No i rzeczywiście jak zmarła Caroline, Sherif bardzo to przeżył i to pewnie załamało go.
Co też...
Tak, to pewnie było to przyczyną, więc tutaj...
Tak, dokładnie tak. Zwłaszcza, że też widać różnicę między Middle Grove a Robbers Cave, gdzie podczas Middle Grove on Był pod takim stresem, że w ogóle nie odpowiadał na listy Caroline i ona aż była zaniepokojona tym, że ona prosiła go, to odpisz proszę, powiedz mi, co się dzieje, bo ja tu jestem sama z dziećmi i niepokoję się, nic nie piszesz. I on to zignorował, bo rozpadał mu się cały jego świat, gdzie nie udawał się eksperyment. Natomiast podczas Robbers Cave to normalnie odpisywał i opisywał, że właśnie tak udaje się dzieci, konflikt się rozpoczął i już widzę to, widzę, że do, dobrze idzie i pod koniec też napisał Caroline, że udało się, zakończyliśmy eksperyment sukcesem. Więc mimo tego, że Caroline nie brała udziału czynnego w eksperymencie, to jednak jej obecność wciąż tam była.
Tak, ale to widać, jak podchodził emocjonalnie badacz do jakiegoś eksperymentu. Powinien profesjonalnie podchodzić neutralnie do niego, no tutaj widać, że tak nie było.
Ale pytanie jest, jak wiele osób nie jest w stanie podejść profesjonalnie do eksperymentu.
No nie udało się.
No większość nie jest w stanie.
Tak, zresztą zobaczmy, że w medycynie mamy...
No bo prawie wszyscy, no. Takich ważnych zwłaszcza.
Zrozumiała jest pojedyncza ślepa próba, zrozumiała jest podwójna ślepa próba, ale zadziwiające jest to, że potrafi się robić potrójną i poczwórną ślepą próbę, gdzie ani badacze nie wiedzą do końca, co badają, ani ludzie, którzy zajmują się statystyką, nie wiedzą, co badają, żeby ich osobiste poglądy nie wpłynęły na badanie.
Tak, żeby jak największą osiągnąć obiektywność.
Tak.
Drodzy słuchacze, to nie jest pierwszy materiał o eksperymentach psychologicznych, jaki nagrywamy. Wystarczy wrócić do nich i zobaczyć, jak wielkie przekonania mają prowadzący ten eksperyment i jak próbują eksperyment często jego efekty do swoich przekonań nagiąć. I to są bardzo silne przekonania, to, są, to jest coś, gdzie ktoś nabrał pewnych przekonań, sformułował tezę i ta teza stała się jego obsesją i próbując ją udowodnić, trochę się rozbijał o to i musiał albo naginać rzeczywistość, bo nie mógł nagiąć swojego postrzegania.
Dlatego trzeba bardzo uważać na takie ogólne wnioski, takie hasła dobrze brzmiące, eksperyment, wyszło tak i on to potwierdza, konformizm, w ogóle teoria właśnie tego konfliktu grup i to wszystko prawda, to potwierdza. No zobaczmy, że rzeczywiście to było dość specyficzny eksperyment, chociaż jest w nim wartość, warto się zagłębić, warto z- jednak zobaczyć, jak to wyglądało.
Był niemoralny, to jednak dużo ciekawych rzeczy pokazywał i dla mnie to jest fascynujące, że to nie jest pierwszy materiał, który nagrywamy o eksperymentach psychologicznych i warto zobaczyć, że wszystkie, które nagrywaliśmy do tej pory, swoją genezę mają w Stanach Zjednoczonych, gdzie to były odpowiednie czasy i można powiedzieć brak hamulców, takich trochę moralnych, które mogłyby hamować kogoś przed prowadzeniem na przykład eksperymentów na dzieciach, przed okłamywaniem tych, którzy poddawali się tym eksperymentom, więc tam bardzo wiele rzeczy się składało na to, że w Ameryce takie eksperymenty można było przeprowadzać. Bardzo często później one obiegały echem świat.
A akurat wydaje mi się, że Japończycy, Rosjanie czy Niemcy robili znacznie gorsze eksperymenty.
No ale o nich się nie mówi właśnie z powodu kwestii moralnej. Tutaj jeszcze można powiedzieć, że to jest to kwestia szarości zamiast czerni.
Tak, to prawda.
No ja myślę, że chyba opowiedzieliśmy wszystko O tych tak naprawdę trzech eksperymentach, nie o jednym, co warto zauważyć. No i czwarty liczący Władcę much.
No ja bym powiedział, trzecia fala jest najsilniejsza.
Tak, i trzecia fala się udała.
<laughs> Dokładnie. Odsyłamy też do podcastu właśnie o trzeciej fali, jeżeli ktoś nie słuchał. I zachęcamy też do subskrypcji, to naprawdę pomoże alchemikom, żeby uwarzyć parę fajnych mikstur.
Mamy akurat przygotowaną playlistę z wszystkimi eksperymentami, więc zawsze można sobie puścić, kiedy się coś robi i słuchać. Zachęcam do tego. No i dziękuję wam, słuchacze, za obecność.
Dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego.
Do usłyszenia.